Nasza autentyczność wyzwalała tych ludzi.
Ludzie nie zapamiętają tak bardzo tego, co im powiedziałeś, ale zapamiętają to, jak się przy nich czułeś.
Na tym poziomie my się nigdy nie spotkamy. Mama, syn, buddysta, katolik, Polak, Amerykaniec, nie spotkamy się.
Okej, jeżeli trzeba, to siadamy wieczorem i wychodzimy z tej roli, po prostu rozmawiamy jak człowiek z człowiekiem.
Dobra, zgoda. Dzień dobry moi drodzy, witamy serdecznie.
<laughs> Siemanko, Seba Dereń, Nataniel Schlicht.
Kłaniamy się nisko. I ja jestem, słuchajcie, Nataniel przez tychy.
Tak.
I to trzeba przypominać, bo w mailu ktoś napisał Nataniel bez chy.
No ale to musisz mówić też, że jesteś Nathaniel.
Nafaniel.
Nathaniel. No bo tak to, to skąd?
<laughs> Nafaniel Schlicht.
Skąd wiadomo, że jesteś Nathaniel?
Nie no wiesz, po prostu muszę to zakomunikować, bo jak masz Nataniel Schlicht i to chy jest w imieniu i chy jest w nazwisku, no to to rezonuje. Ale takie Nataniel to, to takie gołe, nie? Taki gołodupiec.
<laughs> Trochę jest, trochę jest, to prawda.
<laughs> Nataniel z gołą dupą biega, nie?
Masz rację, masz rację. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale coś tu się pozmieniało. Jak myślicie, co się pozmieniało?
Może my?
Może to, że Nataniel ma loczki?
A właśnie, propos loczków, to <laughs> robimy konkurs. Dajcie znać, czy myślicie, że to są loki poprzez trwałą, czy loki...
No dobra, jak tak powiesz, to jest oczywiste, nie?
<laughs> czy naturalne?
Ale ty jesteś...
<laughs>
Jesteś najgorszy w takie rzeczy, nie?
No, ja jestem najgorszy. Bo ja już odpowiedziałem, nie?
Nie umiesz robić zegar dokładnie.
Dokładnie.
Przecież to jest oczywiste, skoro...
Ja jestem zbyt szczery, żeby robić zagadki, nie? Tak samo pamiętasz, jak robiliśmy ten, ten, nie?
Fatalnie.
To skopiowane ze Stanów ten filmik i tam trzeba było coś odegrać, jakąś scenkę. Stary, byłem fatalny w to, nie?
No tak, tak, tak. To było straszne, to było straszne.
<laughs> Chcesz milion? No tak. <laughs> A gdybyś miał się jutro obudzić? A nie, to nie.
Nie, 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 oczywiste, że nie, no przecież wiadomo, że nie. <laughs> Że dopowiadasz po co? To jest to zrobić naturalnie, to, że już wiesz, co ja powiem za chwilę, nie?
Tragedia. Tak.
Ja cię kręcę, fatalne.
I, i co najgorsze, to, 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 to no, za przeproszeniem, zrobiło najwięcej wyświetleń na naszym YouTubie, stary. Tak tylko przypomnę. Więc może częściej muszę być beznadziejny.
No, to prawda. Ale na TikToku to ma drugie miejsce chyba.
Drugie miejsce na TikToku, tak.
Tak, teraz drugie, bo pierwsze miejsce ma inna rolka, <laughs> która zaskoczyła nas to.
dziewięćset tysięcy. No. Nie, słuchajcie, to jest, to jest załamka, nie? To jest załamka. Chciałeś coś mówić, bo ci przerwałem.
Nie, chciałem powiedzieć tylko, że no, jak widzicie, faktycznie troszeczkę zmiany nastąpiły i no, dajcie znać, czy wam się podoba taki vibe, czy, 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 czy nie, <laughs> czy lepiej było, ale wydaje mi się, że jest sztos.
Tak. Czy w ogóle?
Teraz jakoś tak chyba, um, no nie wiem, tak bardziej profi chyba.
No.
Jak ty myślisz?
Myślę, że tak. Nie, no mi się bardzo podoba.
<laughs> No.
Dajcie znać, czy fioletowy jest waszym kolorem na przykład.
No.
O, bo możemy dostosować kolor.
Bo tak kminimy właśnie, żeby zmieniać te kolory, żeby co jakiś czas gdzieś tam inny, tu fioletowy, może jak kiedyś, nie wiem, jakiś, nie wiem, żółty, zielony może, nie wiem, no jakiś tam, co nam będzie wpadać do...
Mhm. W zależności od okazji. Ej, że wiesz, że jak będzie coś fajnego, jakiś fajny dzień, to zielony, a jak będzie smutny, bo nie wiem, komuś umrze chomik, to wtedy na przykład czarny.
Tak, jak będzie bardziej, no tak. No. O, na przykład.
Albo szary.
Nie da się czarny. Jak ma być czarny światło?
A nie ma. <laughs> No tak.
To jesteś fatalny.
<laughs> Faktycznie.
Czarny światło.
Chyba że nałożymy coś na to światło.
Okej, no, że będzie tak ciemno, no właśnie.
Jakąś, tego chomika. <laughs> Tego chomika.
No więc No więc widzicie, że troszeczkę inaczej to wygląda, no i ciekawi nas, czy to będzie dobrze w kamerze, na YouTubie i w ogóle, czy to będzie super.
Tak. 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 Ale rozwój techniczny to jest jedno, ale rozwój merytoryczny to jest drugie. I powiedz mi, co najbardziej cię zaskoczyło w ostatnim czasie, bo dużo nowych rzeczy doświadczam ostatnio, mam wrażenie.
To prawda. Czekaj, co mnie zaskoczyło w ostatnim czasie?
Ja ci powiem, co mnie.
To powiedz co ciebie, bo ja nie wiem, co mnie zaskoczyło, <laughs> dokładnie.
I ty powiesz to samo.
Nie, ja nie wiem, czekaj, no musiałbym wpaść, no.
<laughs> Nie no, mi się podoba motyw. Myślę, że mogę, mogę to widzom powiedzieć, że złożymy komuś życzenia na urodziny jako luz na bani.
Okej.
I śmieszność polega na tym, że my nie lubimy ludziom składać życzeń, nie? Ale że prawdopodobnie no musimy to zrobić, zważywszy, że to jest troszkę inny kontekst, nie? Że składamy to nie jako osoby prywatne, tylko składamy to jako, jako ikony <laughs> medialne.
No nie, no bo faktycznie dostaliśmy, dostaliśmy, no chyba po raz pierwszy w ogóle wiadomość, żebyśmy, że, no, że tutaj tak przyjaciółka osoby, która do nas napisała, ma urodziny i że jest naszym, naszą fanką i że chce, prosi nas o to, żebyśmy nagrali życzenia urodzinowe.
No. Tak. Mhm, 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 mhm.
I ja mówię, kurczę, no nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem, nie?
Mhm.
Nigdy nie złożyłem życzeń komukolwiek, czaisz.
Składania życzeń. <laughs>
I to mnie zaskoczyło.
Ej, stary, czy ty mi złożyłeś kiedyś życzenia w ogóle?
Nie, nigdy.
Ej, chyba nigdy. W dwudziestym pierwszym mi złożyłeś, pamiętam.
Nie. Tak? Ale to musiałem być...
No, najgorsze życzenia, jakie w życiu dostałem.
Ja to no...
Jak można życzyć śmierci na urodziny? <laughs>
<laughs>
Nie, ale serio, no. Ej, nie kojarzę, żebyś ty mi składał życzenia. Że tak patrzysz mi w oczy i mówisz, stary, wszystkiego najlepszego, coś tam, spełniaj marzenia.
Hmm. No dobra, no ale lubisz składać życzenia ludziom?
Tak. <laughs> Znaczy, powiem ci tak, ej, właśnie to jest ciekawa dyskusja, pogadajmy o tym, bo gdzie tu jest kompromis, gdzie tu jest jakby złoty środek, bo widzisz, bo ja tego nie lubię, mi to nie jest potrzebne, no ale wiem, że wielu ludziom daje to po prostu radość, daje to po prostu jakąś, no nawet trochę może miłość, że czują się tacy docenieni.
No właśnie dawaj. No. Mhm. No to prawda, to prawda. Mhm.
I teraz wiesz, co jest słuszne w tym przypadku? Niedługo święta, tak? No i na święta ja na pewno będę musiał złożyć, bo my tak zawsze mamy, że będę musiał złożyć życzenia podczas dzielenia się opłatkiem.
Mhm. Mhm.
Czy ja to lubię? Nie, bo co rok składamy to samo.
Mhm.
No zdrówka, coś tam, spełnienie marzenia, wiesz.
No to prawda, to prawda.
Jest jakiś dyskomfort zawsze.
No ale pytanie, czy to jest szczere w ogóle? Jak ty składasz życzenia takie, to to jest szczere, ty to mówisz z serca, czy to jest raczej takie, a mówię, bo tak się mówi?
Nie no, u nas jest rzeczywiście szczere. Ciocia Ania na przykład jest świetna w składaniu życzeń. To jest po prostu wirtuoz w tej kwestii. Ehm, pozdrawiam ciocię Anię. Jest fantastyczna.
Jest, jest super, no.
<laughs> Jest fantastyczna.
I to też musi być Ania.
I to też jest Ania.
No jest cholera. Czy, czy jest jakaś Ania, która nie jest fajna?
I nawet Ania z Zielonego Wzgórza wydawała się fajna, jak czytałeś tą książkę.
To prawda, to prawda.
Dajcie znać, czy znacie jakąś niefajną Anię, nie? <laughs> I jakaś niefajna Ania napisze. Ja, że wiesz, że, <laughs> że taka samoświadoma.
O ja.
Niefajna Ania, jeszcze ma taki nick.
Słuchajcie, dosłownie krótki przerywnik. Pamiętajcie, żeby podbić ten odcinek.
Tak, ta opcja znajduje się dokładnie pod filmem i możecie to zrobić trzy razy w tygodniu.
Bardzo nam tym pomożecie. A teraz wracamy do odcinka.
No, no, ale właśnie, no.
No i wiesz, i co zrobić? Bo, bo ja czuję, że to trochę ze mną się gryzie, że to nie jest takie spójne, że wolałbym z nimi o życiu pogadać, ale z drugiej strony jest to jakaś konwencja, jest to jakaś tradycja, dla babci, dla, dla wszystkich to jest ważne.
Mhm.
No i co, co robić w takiej sytuacji, wiesz, tak naprawdę?
Mhm. No właśnie, bo to teraz, ter, to teraz będzie ten okres, poczekaj, bo to jest tak, teraz to będzie, który dzisiaj, który dzisiaj jest, poczekaj, gdzie jest który, trzeba to <laughs> obliczyć to.
A wy to robicie? No dzisiaj jest... Ja nie mam, nie, nie mam daty. <laughs> Ós, ósmy?
Co jest dzisiaj w ogóle? Czekaj, jest, czekaj, musimy to, no tak, ale ten, ale tak jak będzie ten odcinek, ale jak będzie ten, no
Nie, trzy... Ósmy chyba. Niedziela. Niedziela piętnasta. <laughs> Znaczy już pewnie piętnasta pięć.
poczekaj, jak będzie ten odcinek, no czekaj, tak na szybko, chwilę, bo muszę to sprawdzić, bo to jest ważne, żebyśmy wiedzieli.
No to dawaj. No spokojnie, spokojnie.
Czekaj, bo odcinek teraz będzie...
Słuchajcie, my tak wzięliśmy do siebie to, że czas nie istnieje, że naprawdę nie jesteśmy wam powiedzieć, nie jesteśmy wam w stanie powiedzieć, która jest godzina.
Ej, no to to będzie ten okres już, bo to będzie dwudziestego pierwszego grudnia, czyli to będzie zaraz przed, yy, yy, przepraszam, jest dwudziestego pierwszego grudnia, czyli to jest okres właśnie no zaraz przed świętami, więc trochę no to takie aktualne, że yy, faktycznie życzenia, nie?
No. No tak. No. Tak. No tak.
No ja, jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o mój, u mnie jak to w domu wygląda, no to faktycznie każdy sobie składa no raczej te same życzenia, ale też mamy tak, że to jest szczere, że to jest takie, że faktycznie, mm, zwłaszcza teraz, w tym czasie, gdzie tą relację z rodzicami tak czuję, że mam coraz lepszą i mega jestem z tego zadowolony.
No. Czyli też to macie. Mhm. Mhm.
I z moim bratem, i z moimi braćmi ogólnie, z, z, z całą rodziną, więc jestem mega za to wdzięczny.
Tak.
No i tak czuję, że to jest coraz bardziej takie, że faktycznie, że to już nie jest takie, e, po co ja tu jestem na tej wigilii, na tej kolacji, nie chce mi się tu siedzieć, jak najszybciej włączyć tego Kevina samego w domu, żeby już, wiesz, za, za, zagłuszyć, zagłuszyć tą ciszę i ten taką, taką, no nie wiem, w sumie niezręczność, o właśnie.
Tak, tak, tak. Tak. Mhm. Niezręczność? Mhm.
No ale teraz mam takie, że kurde, szczerze, fajne to jest. Ja uważam w ogóle, że tradycja, że takie rzeczy, ja uważam, że one mają, że mają fajny wpływ na, na człowieka, na ludzi i że trzeba to robić po prostu.
Mhm. Dobrze mówisz. Tak. Tak, ale zobacz, że mają, ale jak masz tą głębię, mam wrażenie, nie? Że jak masz relacje, rozmawiasz z nimi, macie dużo wspólnych przeżyć, głębi, ciekawych rozmów i tak dalej.
To prawda, to prawda. Fakt, fakt. Mhm.
I wtedy, jak składasz te życzenia, to jest taka wisienka na torcie.
Racja.
Ale jak nie ma tej głębi, nie ma tej relacji, nie ma tej prawdziwości, tylko jest taka <clears throat> sztywność, sztuczność i dystans i wtedy nagle masz składać te życzenia i być taki otwarty i taki, prawda, ekspresyjny, to jest dziwnie.
Mhm.
No jest dziwnie, nie?
Dziwnie.
I to mi chyba nie rezonuje. No i wiesz, i pytanie, co robić w takich sytuacjach, że wiesz, że bo ja to dostrzegłem, że my mamy dużo obserwacji takich naszych, co nie?
Mhm.
Odnośnie właśnie, wiesz, odnośnie życzeń, odnośnie obchodzenia urodzin i tak dalej, a raczej nie obchodzenia urodzin.
Mhm.
I jak to zrobić? W sensie, wiesz, gdzieś trzeba szukać kompromisu, bo jednak ktoś chce ci kupić prezent na urodziny.
Mhm.
I ty mu powiesz, nie, nie kupuj, nie potrzebuję tego.
Mhm, mhm.
Ale ktoś chce ci kupić. On czuje, że to jest potrzebne, że to jest konieczne.
Tak, tak, tak.
Wiesz, mam poczucie, że ciężko jest znaleźć coś takiego, że to będzie jednolite, ostateczne rozwiązanie. Że zawsze trzeba będzie trochę wchodzić w te kompromisy.
Mhm. Ja myślę, że przede wszystkim, kurczę, w składaniu życzeń, bo wiele osób chyba ma takie poczucie, że w składaniu życzeń chodzi o takie wielomówstwo.
Wielomóstwo, no.
<laughs> Wielomówstwo. Że chodzi o to, że żeby jak najwięcej nażyczyć, jak najwięcej, kurczę, jak najbardziej takie, nie wiem, wyimaginowane, takie trochę być może przez wielu um, określane jako sukces, tak?
Mówstwo, mówstwo.
Że właśnie pieniądze, majątki, jakieś tam dom i tak dalej. <laughs> E, no i, i albo też, no wiadomo, dla młodszych, no to no, żebyś się dobrze uczył, żebyś miał dobre oceny i tak dalej, no więc takie typowe, doczesne rzeczy.
Tak.
I ja mam poczucie, że właśnie to wielomówstwo mnie troszkę irytuje, no bo, bo tak, bo to nie jest takie, no bo to wtedy widać, że to jest takie, okej, z jednej strony szczere, no bo faktycznie ktoś mi dobrze życzy, ale ja bym wolał usłyszeć dwa zdania, ale takie naprawdę w punkt, że ktoś naprawdę coś sądzi i ma takie, że kurde, życzę ci tego, a nie, że takie, no wiesz co, no życzę ci pieniędzy, życzę ci samochodu, życzę ci ładnej dziewczyny, bla, bla, tak, a ja...
Mhm. Że za dużo? No. Mhm. Mhm. No, a to w ogóle cię nie interesuje, bo jesteś gejem, nie?
<laughs>
<laughs> I on cię nie zna. On cię po prostu nie zna.
Dokładnie, on nie wie. I on tego nawet nie wie, nie?
U struktur.
Więc, więc ja bym wolał właśnie, wiesz, usłyszeć jakieś jedno zdanie, na przykład, kurde, no że właśnie luz na bani robimy, tak?
Tak.
I że na przykład, kurczę, życzę ci, żebyście to, co robi, robicie, e, to, co robisz, żeby to się rozwijało, bo naprawdę mega dobrze to wygląda.
No. Rozwój. Mhm. Tak.
Tego ci życzę, stary, w tym roku, nie? Czy tam w ogóle ci życzę.
Kurde. Ale to widzisz, to wynika z tego, że żeby tak było, bo to jest bardzo fajne, ja też bym tak chciał. Ale to te osoby muszą się znać. Nie mogą się znać w roli, <clears throat> tak, pod tytułem dziadek i wnuk, mama i syn, brat i brat, tylko muszą się znać po ludzku, nie?
No właśnie.
Muszą mieć relacje.
No dokładnie, no dokładnie.
Muszą rozmawiać o emocjach, o, o przekminach, o marzeniach, o planach, o, o swoich smutkach, troskach i tak dalej.
No dokładnie. No dokładnie. Dokładnie.
Wtedy to ma sens, bo złożysz te życzenia, a tak to zawsze będziesz operował w granicy banału, nie?
Tak. Tak, tak.
Zdrówka, szczęścia, pomyślności.
No czyli widzisz, to pokazuje, że, że, że składanie życzeń to też jest pewien proces.
I mnie to, to boli, no.
Że to, i tak samo jak na przykład dajesz komuś prezent, to to też nie jest tak, że po prostu a, dam komuś jakiś prezent.
Tak. Odkrywania. Mhm.
Znaczy można tak zrobić i wie, większość osób tak robi właśnie.
Mhm. Tak.
Ale daj komuś prezent taki, który naprawdę, on nie musi być drogi, ale on ma mieć też taką wartość sentymentalną i ty musisz tą osobę znać i to jest też proces kupowania prezentu.
Mhm. No właśnie. Tak.
To nie jest tak, że właśnie, a, wymyśliłem coś, dobra, kupię ci prezent, tylko ja muszę wiedzieć, czego ty, nie wiem, w tym momencie potrzebujesz, albo co jest dla ciebie ważne, albo co będzie właśnie takie miłe i, i takie ten, no bo wiadomo, można kupić drogi prezent i każdy będzie zadowolony, jak kupisz mu drogi prezent, oczywiste, ale jak dasz komuś coś takiego, że on będzie miał takie, że no tak wiadomo, Wi- wiadomo, ale wiesz, a jak ktoś dostanie prezent, w którym będzie miał takie, o stary, że ty pamiętałeś, że to się wydarzyło i ty dlatego to chciałeś i to zrobiłeś i to kupiłeś, albo że to zrobiłeś, wow, mega, nie?
Mhm. Zgoda. Tak. Na jakim jesteś etapie? Jasne, jasne. Chociaż, no. Wiesz, coś się może skrępować, nie? Mhm. Tak. Tak. Ale to powiem ci, stary, no, rzadko to robię, ale opowiem, to tak trochę prywaty.
Dawaj.
Yy, Nasza wspólna znajoma, tak? Kiedyś na moje urodziny akurat, <clears throat> kiedy jeszcze obchodziłem urodziny i mnie to obchodziło, to chciała przygotować takie sushi w formie superstara, nie?
No, no, no. <laughs>
Czyli takiego, takiego buta, bo ja kiedyś w internecie znalazłem właśnie takie zdjęcie, yy, zdjęcie sushi, które jest ukształtowane w taki sposób, że wygląda jak superstar, nie?
A, no, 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 no.
Czyli taki but, a ja generalnie kocham superstary, no nie?
No.
Mam nadzieję, że Adidas się odezwie w tej kwestii. Yy, I słuchajcie, no... I ta osoba to pamiętała, nie? To było kilka miesięcy przed moimi urodzinami i ta osoba pamiętała, że wstawiłem takie zdjęcie i chciała coś takiego zorganizować na moje urodziny.
Mhm. Mhm.
Nie udało się to ostatecznie, bo nie było to prosto logistycznie, ale niesamowicie to doceniłem, nie?
Mhm.
Że ktoś w ogóle chciał włożyć wysiłek w coś takiego, że, że pamiętał w ogóle, że, że wiedział, że to jest ważne, że wyczuł po tym Instastory, że to jest dla mnie jakoś istotne, bo to mogło być zwykłe, prawda?
Mhm. Tak. Mhm.
Po prostu sobie wstawiłem, ale ktoś czuł, że to jest o mnie, więc bardzo mi się to podoba.
Mhm.
To są takie małe rzeczy, kurczę, ale ja niesamowicie je doceniam i wydaje mi się, że każdy to docenia.
Mhm.
I mówię, coś takiego jest możliwe tylko i wyłącznie wtedy, gdy rzeczywiście jest jakaś <clears throat> prawdziwa relacja między dwojgiem ludzi. Bo jeżeli jest rola versus rola, tak, czyli dziadek, wnuk i tak dalej, to jest zawsze zbyt na powierzchni, nie? Żeby były prawdziwe życzenia, prawdziwe prezenty i tak dalej, nie?
Mhm, mhm. No tak, no, no dokładnie. No to tak jakbyś miał, nie wiem, w pracy szefa i weź tu z szefem, e, znaczy jeżeli ktoś ma fajną relację z szefem, no to klasa, to, to, to na tym super by było, nie?
Mm. Tak. Mhm.
Ale no najczęściej, no to wiadomo, że jak są te imprezy takie powiedzmy w pracy, no to zazwyczaj to są takie życzenia, no każdy jest w swojej roli.
Mhm. No, roli, tak.
Ja jestem w roli pracownika, ty jesteś w roli mojego szefa, ty tak. jesteś w roli jakiegoś, nie wiem, kierownika do spraw czegoś tam i każdy jest w jakiejś do spraw szefa.
Do spraw szefa? <laughs>
<laughs> Dokładnie. I, wiesz, ale czaj, jakie to są role w ogóle, nie? Bardzo często są takie role, nie?
Ja nie wiem, nie wiem.
Menedżer do spraw coś tam krzesła, które się podnosi i obniża, nie?
Krzesła, nie? Krzes krzesła lewostronnego, menadżer do spraw krzesła prawostronnego, wiesz.
I wiesz, i, i faktycznie no, jest coś takiego, że się wchodzi w tą rolę. I ja też tego nie lubię.
Tak.
Mi też się to nie podoba, bo kurczę, jesteśmy ludźmi.
Stary. Tak.
Cholera, i tak każdy z nas <laughs> kiedyś umrze. I tak te wszystkie role, te wszystkie jakieś takie nakładki, które mamy na sobie, maski, one znikną, one wyparują.
Tak. To jest maska, tak, to jest maska. Mhm. Mhm.
Więc po co udawać? Po co to robić?
No ale zobacz, właśnie to jest to, że ja rozumiem, że są te role społeczne i pewnie w wielu aspektach to jest ważne, nie? Żeby były te role społeczne. Tylko znowu problem polega na tym, że my za, za bardzo poważnie to traktujemy, że przywiązujesz się do tej roli społecznej.
Okej, okej. Mhm.
Zobacz, mnie właśnie to najbardziej mierzi, że ja muszę pełnić wobec kogoś jakąś rolę społeczną, tak?
No, no.
Dlatego ja często z tego wychodzę, prześmiewam tą rolę społeczną, wiesz, mówiąc, że co pewnie teraz powinienem powiedzieć tak i tak, za cholerę tego nie powiem, bo nie chcę być starym dziadem, nie?
No, no, no. Mhm. To prawda, to prawda.
Czyli ja kompletnie nie chcę grać roli dwudziestopięciolatka, który jest dojrzały, poważny, nie żartuje i tak dalej.
Tak.
Ja dalej mam mentalność z gimnazjum i chcę ją mieć, bo to jest w pełni świadomy proces.
Dokładnie.
Mi się wydaje, że właśnie bycie w tych rolach, że to ono powoduje najwięcej spustoszenia na świecie. Mhm. Że wiesz, rola pod tytułem, nie wiem, mm, No, buddy, jak mówiliśmy ostatnio, buddysta i katolik, tak? To są pewne role, ale gdzieś w głębi jesteśmy naprawdę tym samym. Uciekamy od cierpienia, dążymy do szczęścia i tak dalej.
Mhm.
Te role to jest tylko takie, wiesz, superficial, nie?
Mhm.
Powierzchowne, że to nie jest w ogóle, tam się nie spotkamy, o może tak.
Mhm.
Na tym poziomie my się nigdy nie spotkamy. Mama, syn, buddysta, katolik, Polak, Amerykaniec, nie spotkamy się, nie?
Znaczy bardziej, bo w tych rolach <clears throat> trochę chodzi o to, żeby sobie ustrukturyzować społeczeństwo, społecz-, porządek, tak?
Porządek, tak, tak, tak.
No bo wiadomo, łatwiej jest um, zarządzać czymś, czy tworzyć jakiś projekt, czy nie wiem, wspólnie do czegoś dążyć.
Kontrola. Tak.
W momencie, kiedy ja wiem, że okej, ja zarządzam, tutaj są ludzie, którzy robią to i to, ja, więc wiedzą, że okej, ja wydaję tutaj polecenia, no i dzięki temu jest jakaś, no tak jak jest trener i zawodnicy, nie?
Oczywiście, oczywiście.
Gdyby każdy zawodnik miał swoją wizję na mecz, no to nie udałoby się, nie?
Tak jest. Tak.
Mecz by się nie udał.
Zgoda. Podział wprowadza porządek, nie? Łatwiej kontrolować ludzi, którzy są podzieleni, tak? Co może być wątpliwie, wątpliwe moralnie, ale generalnie tak.
No, dokładnie. I często wykorzystywane niestety jest w zły sposób to.
Dokładnie. Ku wojnom i tak dalej, nie? No ale dobra, to jest fakt, że łatwiej kontrolować społeczeństwo, które jest podzielone tak. na pewne etykietki, szufladki i tak dalej. Tylko dobra, jeżeli taki jest przymus na ten moment, bo tak społeczeństwo wygląda, to okej, tylko żeby to traktować jako taką grę po prostu, tak? Że rozumiesz, że to jest gra, że to nie jest prawdziwe, tak?
Okej, okej.
Że to nie jest tak, że nie wiem, że ja jestem Polakiem i nie mogę się na głębokim poziomie dogadać z Amerykaninem. Mogę, tylko musimy przełamać tą barierę naszych pozornych różnic, żeby spotkać się na tym głębokim poziomie, nie?
Tak.
I zrozumieć, że kurde, ej, też tak masz? Też boisz się samotności? Ja tak samo. Też, kurczę, robisz przyjemne rzeczy, żeby uciekać od pustki? Ja tak samo.
Mhm.
I wiesz, znajdujecie podobieństwa, ale tylko gdy zejdziecie na ten poziom, bo inaczej, inaczej będziecie w tej masce. I powiem ci, mnie to, stary, coraz bardziej denerwuje. Coraz bardziej, bo kiedyś jeszcze to akceptowałem, ale teraz ja zawsze jak rozmawiam z rodziną, to czuję, że muszę z nich to obedrzeć, nie?
Mhm.
Te maski.
Mhm, mhm, mhm.
Mówię, nie pełni wobec mnie roli matki, nie pełni wobec mnie roli babci i tak dalej.
Mhm, mhm.
Chcę poznać ciebie jako człowieka, nie? O wiele bardziej.
W sensie rozumiem, rozumiem, że masz na przykład, nie wiem, dwanaście lat i wtedy w takiej formie tego, żebyś okej, żeby, no bo wiadomo, że jako dziecko trochę nie rozumiesz i, i trochę ci się wydaje, że możesz wszystko, nie?
Oczywiście. Mhm.
Zwłaszcza w tym wieku takim buntowniczym, nie?
Mhm. Tak.
Że gdzieś tam dojrzewasz, tak?
Tak, tak, tak.
No to, to jest takie coś, to ja widzę po moich młodszych braciach, że oni już tam się buntują, już coś tam robią, e, już tam inaczej się odzywają.
No. Mhm.
No więc też ten motyw tego, że okej, jednak są pewne granice, w takim sensie, że okej, musisz wiedzieć, że no tutaj ja jestem troszeczkę nad tobą mimo wszystko i musisz słuchać tego, co mówię, bo też więcej doświadczyłem, czy doświadczyłam e, i no musisz tego słuchać, a jak już będziesz dorosły i będziesz sobie żył sam, no to już twoje, twoje decyzje.
Tak, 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 tak. Tak. Ale aktualizacja musi być, nie?
No więc tak. I aktualizacja. W pewnym momencie już trzeba to przełamać w końcu, nie? No ileż można, nie?
Tak. Tylko że właśnie mam wrażenie, że ludzie nie chcą tego przełamywać, bo to jest tak wygodne, tak bezpieczne, tak to znasz, te role społeczne i tak dalej, tak się przyzwyczaiłeś do tego, trochę też jesteś tym, bo utożsamiasz się z rolą matki, z rolą babci, z rolą wujka, że no kurczę, nie przełamujesz tego.
No. Mhm. Tak. Tak, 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 dokładnie, dokładnie, dokładnie. Mhm, mhm.
I okej, plusem jest wygoda, ale minusem jest to, że kurczę, nigdy się nie poznasz tak głęboko ze swoją babcią, mamą, wujkiem i tak dalej, bo to uniemożliwia po prostu.
No tak, tak, tak. Tak.
Nie spotykacie się.
Ja dlatego ja się bardzo cieszę, że na przykład jak byłem od małego, mój tata zawsze, nie wiem, brał mnie, szliśmy na przykład grać w tenisa, nie?
Mhm.
I razem spędzaliśmy czas, albo szliśmy grać w piłkę. Że to są takie momenty, w których trochę ta rola przestaje być, yy, przestaje obowiązywać.
Mhm. Okej, tak, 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 zgoda, no.
I zaczynasz być ze swoim tatą, czy no z mamą, tak, jeżeli z mamą gdzieś tam się wybierasz też na jakieś, nie wiem, wy- wypady, no to, że wtedy te role przestają obowiązywać i tak, no właśnie z tym, z tym swoim rodzicem się tak spajasz, no, że to jest takie, no tak samo jak na przykład piłka nożna.
Tak. Aha, okej. Tak.
Jak twój trener gra z tobą, gracie mecz i grasz z trenerem, zupełnie inny vibe, nie?
Mhm. Tak! Dobra obserwacja. Ej, dokładnie.
Że to zaczyna być takie, że w tym momencie przestajecie być w roli i nawet do swojego trenera, no podaj, podaj!
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, stary, że jest ten moment, że powiesz pierwszy raz do trenera graj, nie?
Tak, graj piłą szybciej!
<laughs> Kurwa, nie holuj! Że wtedy coś się zmienia, bo ten trener, o dziwo, nie powie ci, ej, mów do mnie na trener.
Coś się zmienia. Nie, nie powiem, dokładnie.
Tylko on jest w prime, on jest jakby w rytmie, nie?
Tak, on też jest, tak, tak, tak.
Masz rację. Wspólne doświadczenie może rzeczywiście sprawić, że przekroczycie, przekroczycie tę rolę społeczną.
Tak. No czyli znowu tutaj wchodzi ten, ten motyw balansu w tym wszystkim, nie?
Tak.
Czyli nie może być tylko i wyłącznie tego, musi być czasem właśnie, że w domu, okej, każdy wie, że no dobra, ja jestem synem, tak, mam mamę, tatę i, i jakby wiem, w jakim jestem położeniu, ale że jednocześnie, okej, jeżeli trzeba, to siadamy wieczorem i wychodzimy z tej roli i po prostu rozmawiamy jak człowiek z człowiekiem.
Mm. Tak. Mm. Mm. Dobra, zgoda. Tak, że balans, balans, zgadzam się.
Wiesz, o co chodzi. Balans w tym wszystkim.
Tak, bo znowu, te role społeczne na jakimś poziomie będą potrzebne, na pewno.
No tak.
Yy, I jest to zrozumiałe, jest to oczywiste, jest to nawet pewnie poprawne.
No tak.
Tylko znowu, problem jest wtedy, gdy traktujemy to zbyt poważnie, to raz, mhm. i problemem jest to, co powiedziałeś, że nie ma tego balansu, nie ma tej drugiej odsłony tego człowieka, tej prawdziwszej, tylko jest mhm. sama rola, sama maska. No to wtedy jest przypał, kurczę, nie?
Tak. I znasz tylko tego człowieka z tej roli, prawda?
Tak.
I nie znasz go na, na głębszym poziomie i nigdy nie da się z taką osobą wejść w głębszą relację, jeżeli ty znasz tylko powłokę.
Kurde, ale... No. Nie ma, nie ma szans, nie ma szans. Tak, bo ta rola łączy się tylko z pewnym zakresem zachowań, pewnym zakresem żartów, o ile w ogóle, i pewnym zakresem słów, których używasz.
Mhm.
I koniec, tak? A tu jest jeszcze cały ocean. I widzisz, <clears throat> ja to miałem zawsze na obozach, jak jeździliśmy, tak?
Mhm.
I tutaj szybkie didaskalia. Bardzo często byłem koordynatorem, Seba też pełnił wysokie funkcje, gdzieś byliśmy takim zarządem tych obozów, tak to nazwijmy, powiedzmy.
Mhm.
Ja się źle w tym czułem. Ja czułem, że dla tych dzieciaków ja pełnię jakąś rolę i mi z tym było bardzo źle. Nie? I dlatego ja musiałem to przekroczyć, bo czułem, że wtedy pokazuję bardziej siebie i paradoksalnie mnie to zbliżało do tych dzieciaków, a nie oddalało.
Mhm, mhm. Mhm.
Tak? Czyli my budowaliśmy autorytet na relacji i autentyczności, a nie na takim autorytaryzmie.
Ale to jest super, co mówisz, bo ja mam to samo teraz, jak prowadzę kursy trenerskie, to mam identycznie, że Staram, czasami ten balans zaburzam, no bo jestem człowiekiem, też popełniam błędy, prawda?
Tak. Dokładnie. No, dokładnie.
I też nieraz to ten balans mi się zaburzy, ale staram się to robić zawsze tak, że w momencie, kiedy faktycznie jest merytoryka i chcę przekazać wiedzę, to przekazuję wiedzę.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie.
Pojedyncze jakieś wstawki, czasem jak mi coś wpadnie do głowy, no to jakieś takie zabawne albo jakieś anegdoty, ale na przykład w przerwie, pomiędzy, albo przed zajęciami, albo po zajęciach, ja zupełnie zmieniam, jestem zupełnie innym gościem, nie?
Tak. Ale to musi być, nie?
I to jest super i zawsze po kursie mam no multum wdzięczności takiej od osób, że kurde, że z jednej strony super kurs, fajnie, merytorycznie, dużo wiedzy, ale że jednocześnie to nie było takie sztywne i że chciało się przychodzić.
To musi być. Mhm. Tak. Tak.
Jak ja słyszę takie rzeczy i że udało się zachować ten balans, to się utożsamiam.
Tak. To utożsamiasz się z tym wtedy? Utożsamiasz?
Tak, utożsamiam się i czuję, że okej, to jest, to, to jestem ja.
Mhm. Mhm. No chyba tak trzeba robić, nie? Skoro ktoś cię chwali, to rzeczywiście.
<laughs> Tak, utożsamiam się z tymi, tak, ale nie, no jestem mega wdzięczny zawsze za to i, i, i się cieszę, bo no bo właśnie to jest to, co ja chcę zrobić, że nie tyle, właśnie to, o czym też um, mówiliśmy, że ludzie nie zapamiętają tak bardzo tego, co im powiedziałeś, ale zapamiętają to, jak się przy nich czułeś.
Mhm. Tak.
To jest fantastyczne i ja staram się tego, ja staram się z tego bardzo, bardzo mocno, żeby to gdzieś tam we mnie było, yy, tak zawsze z tyłu głowy, że okej, że to, co ja powiem, ludzie zapomną, yy, pewnie wiele rzeczy zapomną, ale to, jak się czują, to będzie ich inspirować na dalsze życie.
Dokładnie. Tak, jak się przy tobie czuję. Tak. Mhm. Ale zgoda, zgoda, ale kurde, powiem ci, to jest tak ważne, stary. O tym się oczywiście nie mówi. Na pewno też zauważyliście, że nikt o tym nie mówi z jakiegoś powodu.
Mhm.
Ano dlatego, że też każdy jest w roli społecznej, więc ci tego nie powie.
Mhm.
Ale generalnie ważna wiedza. Uważam, że bardzo ważna, bo zobaczcie, ja miałem tak samo, że w każdej roli, w każdej pracy, w której byłem, czy to jako koordynator, czy nawet jak kiedyś rozwoziłem jedzenie w Głodnym Niedźwiedziu i tak dalej, no ja czułem, że ja nie mogę tego robić w sposób typowy. Ja nie mogę tego pełnić po prostu według jakiejś konkretnej roli.
Mhm. Mhm.
Ja musiałem mieć jakieś nietypowe teksty, nietypowe żarty, nietypowe zachowania i ja czułem, że wtedy to jest okej, bo jeżeli to była tylko rola społeczna, to ja czułem, że ja dostaję depresji. Jak ja byłem tym poważnym koordynatorem, kurna tragedia.
Mhm. No, no, ja wiem.
Ale gdy ja żartowałem, wygłupiałem się z dzieciakami, robiliśmy si, nie wiem, polewałem je wodą <laughs> i tak dalej, to, to naprawdę, kurczę, no czułem, że, że jestem szczęśliwy i mało tego, żeby to nie było egoistyczne, <clears throat> to tu, czułem, że to się że to się udziela grupie i to jest najważniejsze, że to działało i łamało pe- pewne stereotypy, bo ludziom się zawsze wydaje, że żeby zbudować autorytet, to ty musisz być w tej roli społecznej, prawda?
Tak. Tak. Mhm. Mhm.
Musisz, że nie ma innej opcji. I mam wrażenie, że my to zawsze przełamywaliśmy i pokazywaliśmy tym ludziom, chociaż oni i tak tego nie, nie przyznają i pewnie nigdy nie zauważyli nawet, ale że nasza autentyczność, dokładnie, czyli my dwaj.
Mhm. Mhm. Ci, co mieli zauważyć, zauważyli.
I nasza autentyczność wyzwalała tych ludzi, tak? Te dzieciaki były sobą, one nie bały się zapytać o coś głupiego, tak? Ten najbardziej zawstydzony chłopiec się otwierał i nagle coś mówił, nie wiem, chciał się przytulić, cokolwiek i tak dalej.
No.
No kurde, piękne rzeczy, nie?
Mhm.
Więc zobaczcie, jak dużo dobra może zrobić to, że ty przełamiesz tą rolę społeczną, nie? Czy to właśnie jako ojciec, czy to jako szef, czy to jako y, koordynator, trener, no gdziekolwiek jesteście, tak? No my mówimy swoimi przykładami.
Mhm.
Ale kurde, stary, jak ja tak sobie wyobrażam, że wiesz, nawet jakbym miał mentale prowadzić na takim tylko i wyłącznie poważnym vibe'ie, to ci ludzie nigdy by się nie otworzyli.
Mhm.
Nigdy.
Mhm. No to prawda.
Tak samo jesteś koordynatorem i co? I masz tylko wydawać polecenia?
Te. No i często tak właśnie jest, nie?
Bez żadnego żartu?
No i to się kończy tak, że okej, jest, organizacyjnie jest super, no bo wszystko jest sztywno, wszystko jest w tych ramach, które zostały opisane, ale nie ma w tym...
Ale gdzie jest, no, gdzie jest magia?
To tak jak czasami są domy, w których wchodzisz do danego domu i to może być piękny dom, ale nie czujesz tego, tego ducha tego domu, prawda?
Mhm. Mhm.
Nie czujesz tego ciepła domowego.
Dokładnie, dokładnie.
Może naprawdę piękne domy są, wille, nie wiadomo co, ale wchodzisz i tam jest tak, tak chłodno.
Tak jest, tak jest. Ozdoby.
Może być ciepło, ale jest chłodno, tak jakoś wewnętrznie, duchowo chłodno.
Tak. Jest chłodno, duchowo. Zgoda.
A czasami wchodzisz do domu, gdzie jest ciasno, tutaj może być nawet czasem bałagan, tu dziecko coś pomalowało na ścianie, tu coś, ale czujesz, o, ale tu jest dobrze, masz takie, że ale tu się dobrze czuję.
Tak.
I to jest tak samo, nie? Moim zdaniem, że to, że to ma mega wpływ.
Tak. Dobrze mówisz, tylko mi się po prostu przypomniało, dlatego się śmieję, że wiesz, <laughs> wchodzę do domu, ciasno, chwytam za szyję, gardło. <laughs> Proszę, podłóżmy to tutaj, żeby nie wyszło cringe'owo, że ja to śpiewam, ale podłożymy.
O nie!
No. Możemy to podłożyć?
Ale czy możemy?
Kiedyś w autobusie ścisk, ciasno. Dzisiaj ściskam ją za szyję. Gardło.
Ale fatalne.
Jadę autobusem, ciasno.
I czemu akurat o tym pomyślałeś, jak nie, dramat, dramat.
No bo powiedziałeś, wchodzę do domu, ciasno.
No wiem, wiem. <laughs> Ale powiedziałem ciasno?
No, że jest ciasno.
A, że jest ciasno.
Że do domu, w którym jest ciasno.
Okej, dobra, bo ja, no dobra, nie wiem co mówiłem. No, także, także słuchajcie, yy, w ogóle jeszcze, no właśnie, wiesz co, bo tak sobie myślę, że nie zdążymy, yy, dlatego pomyślałem tak, żeby dać wam informację, że troszkę zmieniliśmy nasz format, nie?
Wchodzę do domu, ciasno. Idziemy do maila chyba, co? Powoli. Aha, dobra.
Yy, czy, czy mówimy to, czy nie mówimy tego?
Tak jest. Tak, i od kolejnego odcinka będziemy robić na końcu.
No. No. Będziemy robić na końcu maile, czyli będzie jakby odwrotnie i będziemy się starali gdzieś tam, żeby te maile były no, przeczytane.
Mhm.
Będziemy o nich krótko gdzieś tam wspominać, a faktycznie zaczynamy odcinki, robimy już tak na, na, na flow, więc nie będziemy już tak bazować na mailach, będą one takim mhm.
Tak jest.
dodatkiem dla, dla luzu na bani.
Taką wisienką na pysznym torcie.
Wisienką na... Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dlatego zawsze na koniec wyczekujcie, zostańcie zawsze do końca, bo na koniec będzie zawsze czyjś mail.
Tak. Tak. Bo mamy, mamy, słuchajcie, tyle maili, że po prostu no nie możemy, nie możemy, tak?
No jest sporo, jest sporo.
I musimy wybierać, wrzucamy, żeby, żeby gdzieś tam tego nie było.
No. Nie, słuchajcie, to jest bardzo złożona kwestia, wy jak słuchacie, to tego nie czujecie, ale my jak rozmawiamy, czujemy mnóstwo niuansów.
Tak.
I teraz będzie taki core, który prawdopodobnie będzie idealny dla nas w robieniu tego i dla was w odbiorze tego.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak. Więc jak będą jakieś bardzo dobre maile, gdzie faktycznie będziemy mieli takie o, sztos, chcemy to przeczytać, no to gdzieś tam zawsze będzie ten kącik luzu na bani na samym końcu i będziemy to czytać.
No więc myślę, że git. Tak jest. Dokładnie tak. Więc zostawajcie do końca, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i oczywiście...
Dokładnie. Dokładnie. Podbijajcie odcinek, bo to jest bardzo ważne, nam to mega, mega pomoże, serio.
Dokładnie.
To nas wybija.
Ja lubię tą opcję w ogóle, wiesz? W sensie fajnie się to klika.
Tak, ona jest fajna. Tak, bo się tam tak gwiazdeczki takie jakieś, no, no, no.
Lecą te gwiazdki, ja czuję, jakbym tam jakieś punkty zdobywał, wiesz, jak w Subway Surfers, nie?
<laughs> Zarobiste, no to prawda, to jest super.
<laughs> Subway Surfers.
No, także chyba wszystko, czy coś jeszcze?
Dziękujemy bardzo. Kurde, stary, zarąbiste flow.
Składamy życzenia ludziom na święta?
Nigdy w życiu.
<laughs> Nigdy w życiu.
<laughs>
Nie, czekaj, to co ja życzę ludziom, poczekaj, co ja bym życzył naszym widzom? Ja życzę naszym widzom, żeby nas oglądali. Bo to jest to, co jest dla nich najlepsze.
Ja życzę... Ja życzę naszym widzom, żeby nas oglądali, ale żeby nie utożsamiali się tylko i wyłącznie jako nasi widzowie.
Okej, zarąbiste. A co, a co życzysz Ani, y, Ani naszej widz, widzce?
Mają być sobą, nie mają się utożsamiać. Żeby w końcu wróciła na Zielone Wzgórze. <laughs>
<laughs> Zarobiście. No dobra, Seba Derej mówili do was i Nataniel Schlicht, czyli Luz na bani.
Nataniel Schlicht, siemanko.
Papa, do następnego.
Trzymajcie się, adios. Yo.